Trenerze, macie za sobą pierwsze 2 dni treningowe po długiej przerwie. W poniedziałek odbyły się testy wydolnościowe zawodników. Jak możemy je podsumować? W jakiej dyspozycji są zawodnicy?
Tak jak już mówiłem, nie dostawaliśmy żadnych rozpisek, zawodnicy mieli odpocząć. Przede wszystkim głowa miała trochę nabrać świeżości i powiem szczerze, że nie spodziewałem się aż tak pozytywnych wyników. Pokazało mi ono, że możemy od razu zacząć od większych intensywności niż planowałem i dlatego też trenujemy mocno od początku.
Czy w trakcie przygotowań w pierwszych tygodniach będzie kładł trener nacisk na jakieś szczególne elementy?
Zawsze mówię, że każdy trening piłkarski to jest u nas gra w piłkę nożną. Nie ma jakichś szczególnych elementów, bo mamy swoje 15 punktów, które występują w każdym tygodniu i nieważne jaki miesiąc, jaki okres przygotowawczy, zawsze, zawsze kładziemy właśnie nacisk na te punkty i to jest piłka nożna. Chcemy grać w piłkę i cieszyć się grą.
Wiemy, że w letnim okresie przygotowawczym intensywność treningów była na bardzo wysokim poziomie, co przełożyło się na dobre przygotowanie motoryczne jesienią. Czy teraz zimą coś się zmieni?
Nie, nie ma, tak jak już przed chwilą powiedziałem, nie ma to żadnego znaczenia, czy jest to zima, czy jest to lato. My będziemy zawsze ciężko trenować, każdego dnia ciężko trenować. Nie ma też takiego czegoś jak wprowadzający lub regenerujący. Albo trenujemy, albo mamy wolne i wtedy się organizm regeneruje i też głowa. My jak wychodzimy na boisko, to po to, żeby ciężko trenować. Mamy wszystko pod kontrolą. Jeśli zawodnicy czują zmęczenie, sygnalizują, to mamy po to ankiety i wtedy wiemy jako sztab, jak mamy zareagować, żeby mieli czas na regenerację.
Przed startem przygotowań z klubem pożegnali się Kamil Wenger, Konrad Gutowski, Sebastian Milanowski i Dawid Wojtyra. Czy jest trener zadowolony ze stanu osobowego obecnie trenującej w Olimpii kadry? Które pozycje chciałby trener wzmocnić?
Tak, podjęliśmy takie decyzje, a nie inne. Będziemy jeszcze na pozycji wahadłowego szukać dwóch zawodników, jednego środkowego obrońcy. No i tak jak już wcześniej tutaj zameldowaliśmy na stronie, dołączył do nas Mariusz Gabrych, więc na pozycji napastnika już nie będziemy szukać kolejnego zawodnika.
Transfery, bo to one najbardziej interesują kibiców. Tak jak trener powiedział, dzisiaj ogłosiliśmy transfer do klubu Mariusza Gabrycha. Ale teraz pytanie, czy są prowadzone rozmowy już z jakimś nowym zawodnikiem? Czy jest coś na horyzoncie, czy to dopiero jest temat przyszłościowy?
Każdego dnia razem z moim sztabem oglądamy różnych zawodników, których my sobie tutaj, którzy nam wpadli w oko i też zawodników, których nam polecają. Na razie, tak jak powiedziałem, jest to tak jakby casting. Cały czas oglądamy, aż któryś zawodnik tak bardzo przekona i wtedy rozsiadamy z zarządem, rozmawiamy i szukamy kontaktu do zawodnika, żeby podjąć rozmowę. Na razie, tak jak powiedziałem, moim priorytetem było tutaj, żeby Mariusz do nas dołączył. Udało nam się to i teraz skupiamy się na pozycjach wahadłowego i środkowego obrońcy.
Na treningach można zauważyć kilka nowych twarzy przesuniętych z zespołu rezerw. Czy któryś z chłopaków zasili na stałe kadrę Olimpii wiosną?
Ten projekt, przychodząc tutaj, miał opierać się dużo na młodych zawodnikach z własnej akademii, dlatego też stawiam na tych chłopaków, oni na to zasłużyli. Grając w rezerwach pokazują, że potrafią rywalizować i też dominować, dlatego z miłą chęcią oglądam sobie tych chłopaków cały czas. Są to nowe twarze, żeby poznać wszystkich zawodników i kto na dłużej zostanie, tego jeszcze nie wiem, bo jest to za wcześnie.
Zwieńczeniem pierwszych 2 tygodni przygotowań będzie gra kontrolna z Arką Gdynia w Cetniewie. Czy wynik tego meczu będzie miał dla trenera znaczenie, czy może chodzi bardziej o ocenę przydatności zawodników lub sprawdzenie nowych wariantów taktycznych? Jak zespół podchodzi do tego spotkania?
To był chyba pierwszego tygodnia, jak tutaj przychodziłem, powiedziałem, że nie ma dla mnie znaczenia, czy jest to mecz sparingowy, czy jest to mecz w pucharze, czy jest to mecz ligowy. Ja chcę każdy mecz wygrywać i chcę, żeby moja drużyna miała mentalność zwycięzcy i oni muszą chcieć wygrywać każdy mecz, więc nie patrzę, czy jest to sparing, czy mecz ligowy. Będziemy próbować różnych zawodników, ale nie jadą wszyscy zawodnicy, tylko zawodnicy, którzy zasługują na tą grę, a żeby zagrać, nieważne czy jest to Arka Gdynia, czy inny sparring, trzeba pokazać się z jak najlepszej strony na treningu i będziemy starać się tak jak w pierwszej rundzie grać w różnych systemach i wyglądać jak najlepiej i oczywiście przy tym wszystkim jak najkorzystniejszy wynik.
Na cały okres przygotowawczy zaplanowano aż 8 sparingów. Pierwsze 7 zostaną rozegrane w ciągu tylko 28 dni. Średnio daje nam to grę co 4 dni. Czy taka objętość jest optymalna i czy nie boi się trener przemęczenia zawodników przed startem rundy?
Nie, uważam, że nie ma nic piękniejszego jak wyjść na boisko i grać mecz. Każdy z zawodników chciałby grać i jak zamiast jednej jednostki będziemy grać i tak jak już powiedziałem, jest to najpiękniejsze, co można robić, to grać mecz. My będziemy bardzo rzadko trenować 2 razy dziennie, bo uważam, że raz dziennie mocno wystarczy i za to mamy kilka meczów więcej, gdzie możemy zobaczyć w rywalizacji z przeciwnikiem, czy udaje nam się zastosować to, co trenujemy na co dzień.
I ostatnie pytanie, czego możemy życzyć trenerowi i zawodnikom na najbliższe tygodnie poza zdrowiem?
Poza zdrowiem, mi na pewno wytrwałości i cierpliwości, bo nie będzie łatwo, wiem, że nie jest łatwo. I sukcesów, bo każdy czeka tutaj na sukcesy. Ja też lubię wygrywać, więc jak najwięcej zwycięstw, żeby kibice mieli się z czego cieszyć i żebyśmy wszyscy dążyli do tego celu, który tutaj od lat jest i mam nadzieję, że uda nam się wywalczyć miejsce od 1 do 6.
I tego życzymy. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.